Za oknem robi się coraz szybciej ciemno. Dlatego jeżeli jesteś osobą aktywną fizycznie i chcesz tą aktywność utrzymać lub też chcesz zacząć spędzać te długie jesienne, zimowe wieczory aktywnie fizycznie i planujesz kupić bieżnię do domu, to zapraszam Cię do oglądnięcia tego materiału, bo w tym filmie chcę Wam doradzić, żebyście kupili jak najlepszą bieżnię dla siebie, która, która będzie spełniała Wasze wymagania i będziecie cieszyli się z jej korzystania, jak i zainwestowanych pieniędzy. Zapraszam do materiału. Witam, cześć, siemanko. Z tej strony Damian. Na samym początku chcę, żeby każdy sobie odpowiedział, po co chce kupić bieżnię. Bo z jednej strony możemy kupić bieżnię tylko, żeby sobie urządzać na niej spacery. Z drugiej strony możemy kupić bieżnię pod kątem biegania. Też miejmy świadomość, że kupując bieżnię do domu, yy, czy będziemy mieli na nią miejsce. Dlatego też trzeba się zastanowić, ile my mamy miejsca na daną bieżnię. Kolejne pytanie to jest to, czy my będziemy mogli na niej swobodnie uprawiać trening. Dlatego, że mieszkając we własnym domu, to może być tak, że nie będziemy mieli żadnego problemu korzystać z tej bieżni, bo bywa tak, że niektóre bieżnie mogą wydawać jakieś odgłosy, tak, mogą być głośne, mogą być odgłosy skrzypiące. Dlatego jeżeli mamy pod sobą sąsiadów, czy też u góry, mieszkamy w bloku, mogą być też skargi od sąsiadów, że nie możemy korzystać z tej bieżni, dlatego być może będziemy musieli tą bieżnię później sprzedać. Ale myślę, że mimo wszystko warto kupić tą bieżnię do domu, jeżeli chcemy być aktywnymi fizycznie. Dlatego mam nadzieję, że dzięki temu filmowi dobierzesz bieżnię jak najlepszą do swoich potrzeb. I wyróżniamy tutaj bieżnie mechaniczne, tak zwane też magnetyczne, elektryczne, ciśnieniowe i antygrawitacyjne. Ja zacznę omawiać te bieżnie od tyłu, tak jak wymieniłem, dlatego że uważam, że te dwie ostatnie bieżnie to i tak w większości osób są one nieprzydatne, bądź też ta bieżnia ciśnieniowa będzie dla nas po prostu za droga i wydaje mi się, że nie ma sensu tych bieżni kupować, inwestować dużo pieniędzy, a myślę, że zaraz jak przedstawię Wam, czym one się charakteryzują, to też dojdziecie do tych wniosków. Jeśli chodzi o bieżnię antygrawitacyjną, to ta bieżnia charakteryzuje się tym, że nasze ciało znajduje się do pasa w komorze, w której to komorze jest wytworzone duże ciśnienie. Dlatego nasze ciało jest odciążone nawet aż do osiemdziesięciu procent. Dlatego też ta bieżnia jest wykorzystywana w celach rehabilitacyjnych. Jesteśmy odciążeni z tego powodu, że po ciężkich urazach, operacjach nasze mięśnie, nasze kości, nasze stawy nie mogą być narażone na jakby stuprocentowy nacisk ciężaru naszego ciała, dlatego jest nasze ciało odciążone nawet do osiemdziesięciu procent. Drugim rodzajem bieżni, który uważam też za niesensowny, żeby kupować sobie go do domu, to jest bieżnia ciśnieniowa. Oczywiście ona tu będzie przemawiała swoimi zaletami do osób, które chcą szybko spalić tkankę tłuszczową, które chcą zmienić swoją sylwetkę i ta bieżnia charakteryzuje się tym, podobnie jak te bieżnie antygrawitacyjne, że też nasze ciało jest umieszczone tak jakby od dołu do pasa w komorze, tylko że tam jest wytworzone już mniejsze ciśnienie i na skutek tego podciśnienia jest lepsze spalanie, redukowanie tkanki tłuszczowej, jak i celulitu, no bo celulit to jest po prostu nadmiar tkanki tłuszczowej. Jest to taki charakterystyczny jakby widok tłuszczu, szczególnie u kobiet w okolicach ud, jak i pośladków. Te podciśnienie pobudza również ukrwienie skóry, jak i przepływ limfy. I właśnie korzystnie wpływa na modelowanie ud, pośladków, brzucha, ale jak mówiłem, ma dużo przeciwwskazań, dlatego teraz powiem o tych przeciwwskazaniach z punktu widzenia zdrowotnego. A do przeciwwskazań, gdzie osoby mające problemy zdrowotne, o których zaraz powiem, nie powinny szczególnie samodzielnie decydować się na korzystanie z tego rodzaju bieżni i, jak już wspominałem, warto udać się na konsultację z lekarzem, jeżeli z takiej bieżni chcemy korzystać, czy to zakupić ją do siebie do domu, czy też korzystać gdzieś na jakiejś siłowni, czy też u innych, dajmy, osób, u innych firm, które chcą nam udostępnić taką bieżnię odpłatnie oczywiście. I z bieżni ciśnieniowej nie powinny korzystać osoby, u których występują następujące problemy zdrowotne. I jest to zbyt niskie lub zbyt wysokie ciśnienie krwi, choroby serca, cukrzyca, niedoczynność tarczycy, zakrzepy żylne, dyskopatie, epilepsja. Dlatego naprawdę weźcie sobie to pod uwagę. Nie sugerujcie się tylko szybką zmianą sylwetki, ale też właśnie zwróćcie uwagę przede wszystkim na to, czy dany trening, dana aktywność fizyczna, czy dany sprzęt nie pogorszy waszego zdrowia. Bieżnia mechaniczna. Co może przemawiać za tą bieżnią, to oczywiście cena, bo ta cena będzie najniższa z tych wszystkich bieżni, lecz jeśli chodzi pod kątem zdrowotnym, sam osobiście uważam też, że ta bieżnia nie jest tak zdrowa dla nas, jak ostatnia bieżnia, którą będę omawiał, elektryczną. Z tego punktu widzenia też, że musimy tą bieżnię napędzać sami. W tych bieżniach nie ma regulacji wzniesienia pasa biegowego. Dlatego z jednej strony, że Ten trening będzie dla nas ciężki, bo my musimy napędzać ten pas bieżni siłą własnych mięśni, tak, na wskutek właśnie ruchu nóg. Pas będziemy napędzać. Tak samo nie mamy amortyzacji już tego podłoża i też te nasze stawy będą tak jakby więcej odczuwały podczas biegania. No ale mówię, to już każdy musi sam indywidualnie sobie określić, czy ta bieżnia jest dla niego dobra. I właśnie co do tej bieżni mechanicznej, magnetycznej, za dużo nie mam też do powiedzenia, a najwięcej powiem właśnie o bieżni elektrycznej. Bieżnia elektryczna moim zdaniem ma dużo zalet, jak i dużo wad, ale te wady moim zdaniem nie są aż tak bardzo znaczące. No i na sam koniec zostawiłem bieżnię elektryczną, dlatego że dla niej będę chciał poświęcić najwięcej czasu i uważam, że też bieżnie elektryczne najlepiej nadają się, żeby zainwestować w nie pieniądze, szczególnie jeżeli chcemy je posiadać u siebie w domu. Oczywiście musimy sobie odpowiedzieć na to pytanie, czy mamy na daną bieżnię miejsce. Też te bieżnie są składane, te bieżnie posiadają również kółka transportujące, dlatego niekoniecznie ona musi stać w jednym stałym miejscu. Możemy te bieżnie umieścić gdzieś sobie w jakimś schowku, gdzieś na boku w pokoju postawić, a jeżeli chcemy zrobić trening, to możemy ją sobie przestawić na środek pokoju. Kolejną taką, można powiedzieć, zaletą, jaka jest, bardzo ważną moim zdaniem zaletą i, należy, i moim zdaniem należy takie bieżnie tylko kupywać, to jest właśnie ochrona naszych stawów, które daje to elektryczne ustawienie wzniesienia pasa biegowego, gdzie jest lepsza amortyzacja tego pasa, gdzie są bardziej chronione nasze stawy niż w bieżniach magnetycznych, jak i w bieżniach elektrycznych, bez możliwości elektrycznego ustawienia nachylenia pasa biegowego, bo chcę też tutaj zaznaczyć, że są bieżnie elektryczne z manualnym ustawieniem nachylenia pasa biegowego i przeważnie są to trzy możliwości nachylenia, lecz te ustawienia manualne to są takie ustawienia, które nie amortyzują tak mocno naszego biegania, tych oddziaływań, jak u bieżni, które posiadają nachylenie procentowe pasa biegowego elektryczne. Już tutaj nie chcę się za bardzo skupiać też w bieżniach elektrycznych, bo zarówno w innych tych bieżniach ciśnieniowych, antygrawitacyjnych też są takie możliwości, jak i magnetycznych pewnie też, że te wszystkie bieżnie posiadają wyświetlacze L C D, gdzie pokazywany jest czas biegu, jakieś tam można powiedzieć szacowane obliczenie spalania kalorii. Pokazywane jest też, jeżeli jest właśnie możliwość nachylenia, podniesienia procentowego tego pasa, to też pokazuje nam, z jakim procentem mamy podniesiony ten pas biegowy.
pokazuje nam przebiegnięty dystans, tak? Dlatego są takie, można powiedzieć, wspólne cechy pozytywne, jak i no, niektóre bieżnie mają te negatywne cechy. Dlatego, że nie do końca też skupiałem się na tych wszystkich bieżniach, wadach, zaletach, bo wydaje mi się, że to nie jest istotne, żeby tu omawiać wady, zalety poszczególnych bieżni. Chcę Wam w tym filmie doradzić jak najbardziej, żeby ta bieżnia była dla Was najkorzystniejsza, dla Waszego treningu, jak i dla Waszego zdrowia. Dlatego ja doradzam tylko i wyłącznie kupywać bieżnie elektryczne z możliwością ustawienia pasa bieżni elektrycznym. Ja taką bieżnię również posiadam i przygotowałem dla Was film, gdzie Wam właśnie zaprezentuję, jak zachowuje się pas bieżni, gdzie mamy możliwość podniesienia tego pasa bieżni elektrycznie na jakąś tam skalę procentową, czy to jest trzy procent, sześć procent, przeważnie maksymalnie jest to do dwunastu lub też piętnastu procent wzniesienie, można sobie takie ustawić. I ja teraz na bieżni zacząłem iść w tempie sześciu kilometrów na godzinę. Jest to dla mnie takie najlepsze tempo, jeśli chodzi o spacery. I pas bieżni nie jest w ogóle podniesiony procentowo. Teraz pas bieżni już jest podniesiony na trzy procent i mam nadzieję, że widzicie, jak pas bieżni zachował się, jeśli chodzi o bez wzniesienia, jak i po wzniesieniu na trzy procent. Teraz pas bieżni znowu schodzi na zero procent wzniesienia i przełączyłem sobie na dziewięć kilometrów na godzinę. Dlatego widzicie, że ta amortyzacja też występuje, ale nie jest jeszcze tak na tyle dobra, intensywna, jeżeli zrobię sobie wzniesienie na te sześć procent, gdzie przeważnie używam wzniesienia sześć procent. Patrzcie, że ten pas bieżni jeszcze bardziej amortyzuje, jeszcze bardziej się ugina pod ciężarem właśnie naszego ciała. I ja chcę tu zaznaczyć, że ja jestem osobą o wadze osiemdziesięciu pięciu kilogramów. Jeżeli osoba o wadze stu kilogramów będzie chciała biegać na bieżni, no to ta amortyzacja, ta praca na dany pas będzie jeszcze mocniejsza. Dlatego tutaj, jak już Wam doradzałem, bieżnia elektryczna jest najlepsza. Teraz jeszcze nad czym skupić się, jeżeli chodzi o kupowanie bieżni elektrycznej, to tu uważam te trzy aspekty.
Pod kątem właśnie mocy silnika, że jeżeli chcemy uprawiać spacery na danej bieżni, no to półtora konia mechanicznego do dwóch koni mechanicznych ten silnik będzie wystarczający i ta bieżnia powinna nam posłużyć na długie lata. Jeżeli chcemy już zacząć, jeżeli chcemy biegać na tej bieżni, no to minimum, żeby silnik miał dwa konie mechaniczne, najlepiej trzy konie mechaniczne i tu chcę zaznaczyć, żeby ta stała praca była silnika właśnie przy tej mocy dwóch czy też trzech koni mechanicznych, bo niektóre są bieżnie z silnikami, które mają trzy konie mechaniczne, ale po przekazaniu tej pracy na pas bieżni dany silnik ma półtora konia mechanicznego, dlatego on może być za słaby. Tu musimy wziąć właśnie pod uwagę to, że ta praca stała silnika powinna mieć minimum te dwa konie mechaniczne. Kolejną rzeczą, co jest ważna, to pas biegowy. Przeważnie pasy biegowe są szerokości czterdzieści do czterdziestu dwóch centymetrów i o długości stu dwudziestu centymetrów. I osobiście to jest w przypadku mojej osoby minimalna długość i szerokość pasa bieżni. Ja mam metr osiemdziesiąt pięć. Jeżeli jesteś wyższą osobą, no to już zalecam przede wszystkim przetestowanie sobie danej bieżni w jakimś sklepie, czy ta bieżnia będzie dla Ciebie odpowiadająca pod kątem właśnie rozmiarów tego pasa, czy też nie potrzebujesz dłuższego pasa, co szerokość pasa może być odpowiednia, jeśli chodzi o te czterdzieści do czterdziestu dwóch centymetrów, ale być może, że będziesz potrzebować pas dłuższy sto trzydzieści do stu czterdziestu centymetrów. Dlatego warto sobie przetestować bieżnię w sklepie stacjonarnym, czy ona pasuje do naszej osoby. No i ten trzeci punkt, no to mówię, te wzniesienie elektryczne, nie manualne, tylko elektryczne. Dlatego, że możemy te elektryczne sobie zmieniać też podczas biegu. Jest to fajne, że jeżeli czujemy się zmęczeni, to nie musimy przerywać danego biegu i schodzić, przestawiać manualnie wzniesienie pasa biegowego, tylko elektrycznie możemy sobie to regulować. I też z punktu widzenia tego, że jest ten amortyzator, który podnosi ten pas yy, nasz elektrycznie, no to on też w dużym stopniu amortyzuje, yy, pozwala na tą amortyzację tego pasa biegowego. Mam nadzieję, że ten film był dla Was bardzo pomocny. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, to zostawcie je jeszcze w komentarzu. Za ocenę tego filmu będę bardzo wdzięczny. Jeżeli film się podobał, to zostawcie kciuka do góry. Zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. I zapraszam Was też na moje live'y, które robię regularnie, co sobotę w godzinach wieczornych, także warto subskrybować mój kanał, szczególnie żeby był też uruchomiony ten dzwoneczek, że jak rozpocznę tego live'a, żebyście dostali powiadomienie, czy też nieraz mogę zacząć live'a robić spontanicznie, dlatego dostaniecie powiadomienie o live'ie i możecie wpaść na pogawędkę, zadać kilka pytań, możemy podyskutować właśnie w tej tematyce odżywiania, diety, zmiany nawyków żywieniowych, aktywności fizycznej, bo tu chodzi o to wszystko, żeby zmieniać swój styl życia, żebyśmy zmienili sylwetkę i utrzymali ją na długo. Tu nie chodzi pod tym kątem, żebyśmy nawet kupując jakąś bieżnię drogą i szybko spalili tkankę tłuszczową, gdzie nie zmienimy swoich nawyków żywieniowych, to gdzie przestaniemy pracować na danej bieżni, znowu nagromadzi się na nas ta tkanka tłuszczowa, będzie efekt jojo i tak naprawdę nie widzę sensu yy, robienia jakichś tam treningów pod kątem wymodelowania sylwetki, gdzie pocieszymy się daną sylwetką miesiąc, dwa i znowu wrócimy do starej sylwetki. Musimy zmieniać swoje nawyki żywieniowe, swój styl życia, tak żebyśmy mieli taką sylwetkę, w jakiej będziemy czuć się dobrze i przede wszystkim zdrową sylwetkę, gdzie będziemy mogli ją utrzymywać na długo. Także warto być ze mną na kanale, warto czerpać ode mnie wiedzę, to jest moje zdanie. Sami musicie też ocenić moją osobę, czy ja jestem odpowiednią osobą, która będzie Was motywować, która będzie Was dobrze informować, uświadamiać, jak to wszystko swobodnie sobie uporządkować. Mam nadzieję, że widzimy się w następnych materiałach, na kolejnych moich live'ach. Życzę dużo zdrowia i szczęścia. Resztę wypracujecie sami. Do następnego. Pozdrawiam.